Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W tym odcinku, a zarazem pierwszym, pokażę Ci sposób, w jaki możesz wykonać proste i nowoczesne menu nawigacyjne przy użyciu H T M L i C S S oraz opcji Flexbox. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od samego początku, czyli od pustego dokumentu. W pierwszej kolejności utworzymy sobie prostą strukturę kodu H T M L. Następnie zdefiniujemy miejsce, w które będziemy wprowadzać nasz kod C S S. Dalej zajmiemy się samą strukturą kodu H T M L, czyli zdefiniujemy sobie kilka elementów. Pierwszy z nich to będzie menu nawigacyjne. W środku menu nawigacyjnego znajdzie się nasz flexbox. Niech ma sobie klasę FlexContainer. A dalej utworzymy sobie od razu trzy kolumny. Pierwsza z nich to będzie logo. W środku umieścimy sobie napis logo. Drugą z nich będą odnośniki. Od razu sobie utworzymy te odnośniki. Pierwszy to będzie Home, dalej About, następnie na przykład Portfolio, później Kontakt. Trzecią kolumną będzie nasz przycisk wzywający do działania. Utworzymy sobie od razu taką kolumnę div class C T A i w środku przycisk z napisem Call to Action. Czyli odświeżymy sobie teraz naszą stronę. Nie wygląda to jeszcze jak menu nawigacyjne, ale będziemy nad tym pracować. Zaczniemy sobie od przygotowania samego flexa, aby nasze elementy były wyświetlane w prawidłowy sposób. Wracamy do edytora tekstowego. Następnie stargetujemy sobie klasę FlexContainer, zrobimy sobie display flex. Po zmianie zauważymy, że te elementy nie są już wyświetlane pod spodem, tylko są wyświetlane obok siebie w jednym wierszu, wedle jednej osi. Chcemy teraz, aby te elementy zajmowały całą dostępną przestrzeń, jaką tutaj mamy w obrębie naszej przeglądarki, oraz dodatkowo były wycentrowane w pionie. Dlatego definiujemy sobie tutaj od razu dodatkowe parametry. Pierwszy z nich Align Items, zrobimy sobie center. Justify Content, skorzystamy tutaj z opcji Space Between, aby odstępy między wszystkimi kolumnami były takie same. Teraz możemy zauważyć, że no, te elementy już zostały umieszczone tak, jak być powinny, tak jak tego oczekiwaliśmy. Zajmiemy się teraz wyglądem naszego menu nawigacyjnego. Przede wszystkim nie chcemy, aby elementy były rozmieszczone w taki sposób, w jaki teraz są. To jest logo oraz przycisk przesunięte maksymalnie do krawędzi ekranu. Nie wygląda to zbyt dobrze, dlatego od razu sobie z tym zawalczymy. Nadamy na naszym flexie szerokość tysiąc dwieście pikseli. Sprawimy, aby ten flex był wycentrowany względem obu krawędzi. I po zapisaniu wygląda to w ten sposób. Ustawimy sobie teraz kolor tła dla naszego menu nawigacyjnego. Niech będzie koloru czarnego. Stargetujemy sobie menu nawigacyjne. Background.
Ustawiamy na czarny. Kolor dajemy sobie biały, dla tekstu oczywiście. Mamy tutaj odstępy od górnej, lewej i prawej strony. Docelowo chcemy, aby nasze menu nawigacyjne było przyczepione do górnej części przeglądarki, dlatego musimy zmienić ustawienie jego pozycji. Zmieniamy sobie ze statycznej domyślnej na fixed. Następnie od górnej krawędzi i od lewej krawędzi przeglądarki ustawiamy zero pikseli. Następnie nadajemy maksymalną szerokość. Może to być sto procent, może to być sto viewport width. W obu przypadkach nam to zadziała. Ja zostawiam procent i mamy menu nawigacyjne sformułowane w taki sposób. Zajmiemy się teraz odnośnikami w naszym menu nawigacyjnym. Sprawimy, aby troszeczkę lepiej one wyglądały, dlatego sobie je stargetujemy od razu w C S S-ie. Odnośniki, a następnie A. Nadajemy kolor biały oraz rezygnujemy z domyślnego podkreślenia, które było ustawione jako underline. Wygląda to już w ten sposób. Teraz nadajemy odstępy boczne względem odnośników. Ja tutaj skorzystam sobie ze skrótu. Pierwsza wartość oznacza margines od góry, od dołu względem tego elementu, a druga wartość oznacza margines od lewej i od prawej strony, dlatego te odstępy będą takie same. Elementy wyglądają w ten sposób już nieco lepiej, ale jeszcze chcemy dodać prostą interakcję, aby po najechaniu pojawiło się podkreślenie pod tym elementem. Dlatego obsłużymy sobie ten element poprzez hover. Teraz zrobimy sobie border dolny, dwa piksele grubości koloru białego. Po najechaniu wygląda to w ten sposób. No chciałem tutaj jeszcze, aby ten border był odseparowany troszeczkę bardziej od tekstu, ponieważ według mnie jest za blisko. Dlatego przy użyciu paddingu dolnego, na przykład pięć pikseli, możemy sobie tę kreskę przesunąć. Chciałbym jeszcze tutaj dodać takie bardziej płynne przejście. Teraz jest troszeczkę zbyt twarde, dlatego przy użyciu transition, tutaj musimy transition dodać zarówno do targetowania bez hover, jak i z hover, aby w obie strony one nam działało. Daj zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy animacji jest wystarczające na to przejście. Możemy tutaj zauważyć teraz, że nasza kreska w taki dziwny sposób się pojawia. Wynika to z tego, że przed najechaniem ten element nie ma zdefiniowanego borderu, dlatego musimy sobie go dodać. Niech on będzie zdefiniowany, ale niewidoczny. W ten sposób zrezygnujemy z tego problemu, nie będzie on występował. Niech będzie na przykład transparent, ustawiony border dolny przed najechaniem, tak? I po odświeżeniu nasza animacja już wygląda tak, jak powinna wyglądać. Został nam jeszcze przycisk, zatem od razu możemy sobie przejść do formatowania go. Wracamy do naszego kodu. Pobieramy sobie klasę C T A.
A następnie targetujemy button i będziemy ustawiać obramowanie dokładnie takiej samej grubości, jakie ustawialiśmy dla podkreślenia przy naszych odnośnikach. Z tym, że tutaj to obramowanie będzie z każdej strony, również koloru białego. Jeżeli chodzi o tło, no to może być czarne, może być przezroczyste. Ja wybieram sobie przezroczyste. Teraz jeżeli chodzi o tekst, niech on będzie koloru białego. Wygląda to w ten sposób. Fajnie by było tutaj dodać jakiś dodatkowy padding. Zatem dodaję sobie padding od góry i od dołu, niech będzie na przykład dwanaście pikseli, a od lewej i od prawej strony dwadzieścia pięć pikseli. Tu jest pełna dowolność i fajnie by było tutaj, aby wszystko było ze sobą spójne, dodać do przycisku jakąś prostą animację. Zatem sobie stargetujemy teraz button hover. Sprawimy, aby po najechaniu tło tego przycisku było białe, a tekst był czarny, czyli można powiedzieć, że wszystko nam się odwróci. Wygląda to po najechaniu w ten sposób. To, co jeszcze tutaj możemy zrobić, to jest dodanie płynniejszego przejścia pomiędzy zmianą koloru. Możemy sobie skopiować naszą definicję z poprzedniego kodu i wkleić w te miejsca i w ten sposób mamy troszeczkę płynniejsze przejście. Ostatnią rzeczą, którą możemy tutaj dodać, to jest na przykład zmiana kursora po najechaniu na ten przycisk. Definiujemy sobie kursor jako pointer. Wtedy będzie taki kursor, jak domyślnie jest ustawiony dla naszych odnośników. Na sam koniec wykonamy drobne poprawki naszych elementów. Po pierwsze chciałbym, aby wszystkie odnośniki oraz przycisk były pisane z wielkiej litery. Zrobimy to w następujący sposób, targetując nasze odnośniki. Ustawiamy text transform na uppercase i to samo zrobimy sobie z naszym przyciskiem. Po zapisaniu będzie to się prezentowało w następujący sposób. Chciałbym teraz zmienić domyślną czcionkę dla elementów menu nawigacyjnego, aby ona wyglądała troszeczkę inaczej. Targetuję zatem sobie menu nawigacyjne. Font Family ustawiam na przykład na Montserrat. Po zapisaniu ta czcionka troszeczkę lepiej się już prezentuje. No i ostatnią rzeczą, którą tutaj wykonam, to jest ustawienie dużego zdjęcia, które będzie widoczne pod naszym menu nawigacyjnym, aby bardziej przypominało strukturę strony internetowej. Stargetuję sobie tutaj body, a następnie ustawię background image, U R L. Ja mam tutaj wgrany jakiś obrazek B G kropka J P G. Następnie background size ustawię jako cover. Po zapisaniu mamy gotową naszą stronę internetową z prostym i nowoczesnym menu nawigacyjnym. Jeżeli mój wideotutorial okazał się dla Ciebie pomocny, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i rozważenia subskrypcji mojego kanału. A na tę chwilę dzięki za uwagę, do usłyszenia, na razie i cześć.